O ile liczebność potencjalnych ofiar orlika w rozpatrywanym okresie generalnie raczej się nie zmniejszyła, za wyjątkiem płazów, to powierzchnia środowisk, w których orliki mogą na nie polować, zmniejszyła się bardzo wyraźnie. Tak więc znacznie została ograniczona również przeciętna dostępność ofiar na terenach łowieckich dla tego ptaka. Białowieskie orliki współcześnie polują na terenach otwartych. Preferują wilgotne i słabo podtopione łąki porośnięte niską roślinnością. Powierzchnia takich środowisk na obszarze puszczy wraz z postępującym zanikiem rolnictwa sukcesywnie zmniejsza się od wielu lat. Dużą część z nich pokryły już młode lasy i zwarte zakrzewienia albo wysoka i gęsta roślinność szuwarowa, co żeśmy oglądali niedawno na naszych filmikach. W ten sposób większość dawnych optymalnych terenów łowieckich orlika stała się dla niego praktycznie prawie niedostępna, zwłaszcza poza okresem wczesnowiosennym. W pozostałej części optymalnych łowisk porośniętych roślinnością o odpowiedniej wysokości w miarę starzenia się zbiorowisk i odkładania się kolejnych warstw obumarłych części roślin, orliki także mają coraz bardziej ograniczony dostęp do potencjalnych ofiar. W konsekwencji większość tutejszych orlików została zmuszona do polowania na gorszych terenach. Są to tereny polan osadniczych oraz obrzeża Puszczy Białowieskiej. Jednakże powierzchnia i tych gorszych jakościowo łowisk również stale się zmniejsza. To z kolei zmusza orliki do coraz częstszego poszukiwania pokarmu na terenach rolniczych położonych poza puszczą. Nasilenie tego zjawiska zaobserwowano już w drugiej połowie lat 90. O ile dawniej na takich terenach polowały głównie ptaki posiadające gniazda na obrzeżach puszczy, to obecnie regularnie czynią to także osobniki gnieżdżące się wewnątrz puszczy, które polują nawet w odległości ponad 15 km od swych gniazd.
Reasumując, to przemiany terenów łowieckich orlika krzykliwego w Puszczy Białowieskiej idą w kierunku bardzo niekorzystnym dla tego ptaka. Jeśli proces ten nie zostanie powstrzymany, należy spodziewać się dalszego spadku liczebności tego ptaka na omawianym obszarze. Czas więc, aby podjąć zdecydowane kroki w kierunku poprawy terenów łowieckich, nie tylko dla orlika, lecz pozostałych ptaków drapieżnych. No jakie więc żeśmy opracowali zalecenia ochronne dla tego gatunku? Tak więc zahamowanie spadku liczebności orlika krzykliwego w Puszczy Białowieskiej będzie możliwe jedynie pod warunkiem podjęcia działań zamierzających do radykalnego zwiększenia powierzchni jego terenów łowieckich, a zwłaszcza poprawy ich jakości. W tym celu należy wznowić regularne użytkowane koszne jak największej powierzchni dawnych łąk i pastwisk, włącznie z niektórymi ich fragmentami obecnie silnie zarośniętymi krzewami i drzewami, które uprzednio należy odkrzaczyć lub odlesić. Priorytetem powinno być wznowienie koszenia wilgotnych i podmokłych łąk w dolinach zalewowych rzek, w szczególności na obszarach śródleśnych, które zostały w stopniu największym. Które zarosły w stopniu największym. A ponieważ będziemy działać na terenach dolin rzecznych, na terenach polan osadniczych oraz na terenach polan leśnych, musimy też brać pod uwagę inne gatunki, rzadkie i zagrożone, które też się gnieżdżą. I tak, przygotowując obszar do wycinki nalotu, czy też trzcin, bierzemy pod uwagę stanowiska rzadkich gatunków, którym możemy zaszkodzić. I tutaj żeśmy generalnie postanowili, że w przypadku wykosów na terenie Polany Białowieskiej, tej części łączącej Polanę Białowieską z Polaną Pogorzelską, wykosy będą dotyczyły tylko terenów do rzeki Narewki. Żeśmy ustalili, że na terenie dolin rzecznych będą pozostawiane pasy trzcin szerokości 300-400 metrów, aby zapewnić gnieżdżenie się dla innych gatunków ptaków wodnych, niekoniecznie objętych ochroną unijną. W przypadku terenów rolnych umiejscowionych na terenie polan osadniczych, no problem będzie tylko z dogadaniem się z rolnikami, żeby te zaniedbane tereny móc wykosić i przygotować dla orlika.
No tak właśnie dzisiaj wygląda zalesianie łąk, no w tym wypadku brzozą. No tu proszę uwagę zwrócić, że w tle odzywa się dudek, już bardzo rzadki, ginący ptak. A tak właśnie wygląda ten lasek w wieku około 15-18 lat. No, w głębi słychać nadal dudka, no i wilgę słychać. No tak właśnie dzisiaj wygląda wykorzystywanie łąk pod drzewostany. Te tereny są już dla orlika stracone. A trzeba powiedzieć, że tych terenów tak samo na polanach ogrodniczych, a także w dolinie rzeki Rzek, no jest coraz więcej. Członkowie naszego towarzystwa prowadzą badania nad orlikiem już od ponad 30 lat. To właśnie oni, a głównie Eugeniusz Pogacewicz, wyznaczał strefy ochronne dla orlika, puchacza i bociana czarnego na terenie Puszczy Białowieskiej. Znamy więc potrzeby tego gatunku na terenie Puszczy Białowieskiej. Nasze stowarzyszenie Posiadając wiedzę oraz przygotowanie do tego typu projektu, może go wykonać bez większych problemów. Problemem może się okazać jedynie zima, ponieważ planujemy, aby większość prac została dokonana w okresie zimowym, aby na tereny, które będą renaturalizowane, czyli będą pozbawiane nalotu drzew oraz koszone, żeby można było wjechać sprzętem, ponieważ to zapewni nam dużą wydajność. Bowiem prace przy pomocy kosy i siekiery no nie dają aż tak dużych wyników.